Okej, witam was ponownie na mojej mapie Sky Pyramid. Znaczy tak właściwie nie mojej, ale przebudowanej przeze mnie. Em, I tak, dzisiaj kolejny dzień zmagań z tą piramidową, tym piramidowym światem. E, I tak, no dzisiaj planowałem wybudować domek. Jak widzicie, tu już mam jakieś takie progi, które mi będą mniej więcej wyznaczały e, wejście do domku. Tutaj będzie ścieżka z gravelu, tak w ogóle już ją możemy zrobić. E, I za chwilę wam opowiem, jak to mniej więcej będzie wyglądało, a później wezmę się po prostu za budowę. Ehm, tak. Tutaj będzie ścieżka taka do domu. Ehm, tą ścieżkę chyba przeciągnę też do tej farmy, ale tu w przyszłości, bo tutaj tą dziurę będę musiał zatkać. W sumie ta dziura mi jest niepotrzebna, ale nie chcę mi się jej teraz zatykać. Tak, tu będzie wejście. E, pojedyncze drzwi. I tak, tutaj będzie się rozciągał domek, tak na boki. Tutaj zrobiłem trochę dziurę, e, bo zaraz, zaraz wam powiem po co. Będzie domek, prawdopodobnie zrobię dwupiętrowy. Em, tutaj będą takie fajne okienka. I tak, i tu będą drzwi z tej strony i z tamtej. Będzie po prostu przejście do farm, które tutaj będą. Tam już jest farma. Jeszcze zro- planuję zrobić tutaj, dlatego tutaj jest zrobiony tunel, e, w którym po prostu będzie woda nawadniała e, pole, tak, jak, tak samo jak z tamtej strony. Em, no i tak, muszę wziąć wiaderko, żeby to zrobić, żeby wodę wylać. Okej. Tak, choroba się mnie dalej trzyma. Em, dalej planuję to wycinać, więc jeżeli będą jakieś chwile takie, takie, takie dziwne chwile ciszy, to dlatego, że e, chrząkam po prostu. Okej. Mm. I już myślę, że mniej więcej macie plan, jak to będzie wyglądało. O, do tej dziury prawie bym wpadł, już nieraz mi się zdarzyło. Już myślę, że mniej więcej macie e, przed oczami plan tego domu, jak to będzie wyglądało. Po dwóch stronach farmy, które będą ogrodzone płytkami. Tu będzie wejście, takie z, jed-, mm, z pojedynczymi drzwiami. I dwupiętrowy domek. Ja sobie to wyobrażam, nie wiem jak wy, ale w każdym razie myślę, że pod koniec dzisiejszego odcinka e, zobaczycie, jak już to będzie wyglądało. Em, no i tak, w każdym razie będę to przyspieszał, bo budowa sama by mi zajęła pewnie z pół godziny, jak nie więcej. A za bardzo nie chcę się rozgadywać, bo wiecie, te problemy z gardłem bym chrząkał tylko i chrząkał, dlatego myślę, że lepiej jest po prostu jak przyspieszam, niż jak e, potem miałbym kaszleć do mikrofonu i nie wiadomo co jeszcze, bo sami na to narzekaliście w komentarzach. Dlatego, no, przyspieszymy to. Jeżeli mi zabraknie jakiegoś surowca, to sobie będę kopał. Tak w sumie planowałem e, Przed nagraniem, żeby na początku wykopać trochę kobla, żeby nie było, że wszystko poza odcinkiem wydobywam, że niby cheatuję, żeby nikt mnie nie oskarżał. E, tak więc wydobędę tyle, ile dam raz rady wydobyć jednym kilofem. I potem wezmę się za budowę domku, bo e, chcę mieć podłogę z kamienia w tym domku, dlatego będę potrzebował dużą ilość kamienia i będę tutaj robił platformę kamienną, na której potem będzie powstawał domek. Tak więc no, ja się biorę za wydobywanie kobla, troszkę mam, ale to raczej mi nie wystarczy. Niecałe cztery staki, niecałe półtora, niecałe trzy i pół staka. No i myślę, że tak z dwa staki powinienem wydobyć, no, tym kilofem. Tak więc może najpierw wiaderko odłożę. I tak. No i przyspieszamy. Okej, jak widzicie, nakopałem tego kobla ile mogłem. Um, ile mi przybyło? Prawie dwa staki chyba, tak więc całkiem nieźle. Mam nadzieję, że mi wystarczy, jak nie, no to trudno, to sobie dokopię. E, tak się zastanawiam, czy mam potwory włączone. Nie mam włączonych oczywiście, no. To teraz sobie włączę. E, o czymś chyba miałem powiedzieć. Aha. Nie, to zresztą jest nieistotne, co teraz miałem powiedzieć. Tak więc, no, ja się zabieram za e, budowanie tej platformy, ogólnie podłogi w domu. No i spotkamy się, jak już ukończę.
Okej, żeby nie było, że przez cały odcinek siedzę cicho, tak więc za chwilę wam wyjaśnię, jak jeszcze się zmieni ten domek, jak to będzie wyglądało w przyszłości.
Nie, nie, nie wbuchaj, nie wbuchaj. E, jak to będzie wyglądało w przyszłości? Nazbierałem przed chwilą trochę materiałów. E, jeszcze trochę go dobuduję, ale nie będę go kończył w tym odcinku. Gotowy zobaczcie, zobaczycie już w następnym, ja go sobie poza odcinkiem dobuduję, <clears throat> bo jeszcze wymaga dużo pracy, ale mniej, mniej więcej zarys e, będziecie widzieć. No i tak. Jak widzicie, zrobiłem tutaj z wyjścia do dwóch farm. Tam jeszcze nie ma farmy, dopiero jest pole. E, a tutaj jest ta farma, która była na początku. I tak, jak będę miał więcej tych sadzonek, sadzonek zboża, jakiś creeper mi tu nie idzie przypadkiem, to po prostu zasadzę sobie tą drugą farmę. E, te narzędzia stamtąd będę musiał przenieść, te piecyki i wszystkie tam inne. I tak. Tutaj te wszystkie crafting table, skrzynie i T, T, I T P, I T D będą stały gdzieś w tym miejscu. Tutaj tą platformę muszę trochę bardziej wysunąć w tamtą stronę. Wtedy e, dobuduję część domu i tam będzie to wszystko stało. I jeszcze planuję, żeby wyjście na górę szło tak mniej więcej. Ta ściana będzie w tą stronę trochę bardziej wydłużona lub tak ją pod skosem trochę machnę, żeby to nie wyglądało tak jakoś dziwnie. No i gdzieś koło tych wszystkich narzędzi będą schody na drugie piętro, które dobuduję sobie później. Ehm, tak. I po co tutaj jest takie coś? Dlaczego takie coś akurat jest? Bo tutaj będzie stała skrzynia lub dwie skrzynie. Jedna ze zbożem, druga z nasionami do zboża. Po prostu tutaj będę składował, albo nie, jedna będzie z trzciną, druga będzie ze zbożem i nasionami. Tak, tak będzie lepiej. E, po prostu jak będę wracał z pola, jak będę zbierał wszystko i nie będę chciał tego mieszać razem z innymi przedmiotami, to ja po prostu będę chował do tych skrzyń, które będą tutaj. Tak mniej więcej to rozplanowałem wszystko. Ehm, tak jak mi będzie potrzebne. Nie żeby to ładnie wyglądało, tylko żeby po prostu było użyteczne. Znaczy ładnie też będzie wyglądało, tak myślę. Nie wiem, co o tym sądzicie, mi się już podoba. Może parę zmian trzeba wprowadzić. Trochę mi się to nie podoba, że tyle drewna tutaj jest nasrane. <laughs> Bo tak, jak się patrzy z przodu, to samo drewno jest, tak? Nie wiem, mi się to średnio podoba, ale ogólnie domek, pomysł na domek mam fajny, myślę. E, I tak, jeszcze tak od razu mówię, że na drugim piętrze zrobię magazyn. Jak to mam na hardkorze, że mam magazyn na górze. Hmm, tak więc no. E, no i nic. Tak trochę się nagadałem, żebyście wiedzieli mniej więcej, jak to będzie wyglądało, jak, e, jak to zamierzam zrobić, żeby nie było takiej ciszy przez cały odcinek. Ja jeszcze e, przyspieszę to dalej, bo póki nazbierałem te materiały i póki jeszcze mam czas do budowania, tak więc e, dokończę, zrobię tyle, ile mogę, a resztę poza odcinkiem. No i dobra, odezwę się jeszcze pod koniec odcinka, gdy już będę się żegnał. Czy może niekoniecznie żegnał, ale jeszcze coś tam dopowiem. Eee, no i okej, przyspieszamy ponownie.
Okej, udało mi się zbudować tyle, ile mi się udało. Może to nie jest jakieś, jakaś duża część domku, ale yy, no, tak jak mówiłem, chcę zrobić mm, tyle, żebyście mniej więcej mieli zarys tego, jak to będzie wyglądało. Z przodu, jak patrzymy, to już pierwsze piętro wydaje się gotowe. No, z drugim będzie wam trudniej sobie wyobrazić, bo drugiego jeszcze nie, nie ma. Nie ma w ogóle mm, podstawy, na, jak, na której by można było sobie go wyobrazić. Ja wiem już mniej więcej, jak będzie wyglądał, ale wy dopiero się dowiecie w następnym odcinku, możliwe jutro. Um, no w sumie nie do końca jestem pewny, czy tak zrobię, bo wszystko się okaże w praniu, czyli dopiero jak będziemy go budować. I tak, to co się tu zmieniło, dobudowałem tutaj właśnie to miejsce na wszystkie moje narzędzia, wszystkie moje skrzynie i tak dalej. Tutaj ściana będzie, będą jakieś obrazy właśnie w tym domu, umieszczone na takich pustych ścianach. Okna. Z oknami będzie problem, bo nie mam piasku, znaczy mam mało piasku. Ile ja mam tego piasku? Mam trzydzieści dziewięć piasków. W sumie mógłbym przetopić osiem, wtedy bym zrobił sobie szesnaście szyb. E, bo piasek mi chyba nie będzie tak strasznie potrzebny, dlatego mogę go, trochę go przetopić i trochę go zużyć właśnie na zrobienie szyb.
Um, nie wiem, czy marnować na takie, na takie um, ozdobniki e, piasek, ale zobaczymy. Jak mi nie będzie do niczego potrzebny, to go po prostu przetopię. <clears throat> I dobra. Tutaj zacząłem już robić taki, taki, no tutaj musiałem w ogóle usunąć tą ścianę, jaką początkowo zbudowałem, bo tu musi być sześć kratek odstępu, dlatego że tu będą schody, a na schody mi potrzebne właśnie jest sześć kratek szerokości. Um, no. Kobla mi zabrakło, tak więc nie dokończyłem tego. Kobla sobie wydobędę poza odcinkiem, już mi się nie chciało po prostu teraz wydobywać. Zrobię to wieczorem, nie wiem, albo jak mi się będzie filmik renderował czy coś. Yy, I tak. Tutaj pierwsze piętro będzie miało wysokość czterech kratek. Na wysokości okna będzie, znaczy jedną kratkę nad wysokością okna będzie sufit. I, i, i drugie piętro prawdopodobnie będzie miało trzy kratki. Tak myślę. Zobaczymy jeszcze. Zależy jak mi to wszystko wyjdzie. No. Osobiście bardziej by mi się podobał domek, jeżeli by miał zamiast tego drewna, zamiast tych desek ciemnych, to jaśniejsze. Tylko że po prostu, jak wiecie, jeżeli oglądacie, jeżeli śledzicie tę serię, yy, po prostu straciłem sadzonki yy, drzewa dębowego i muszę się po prostu ratować drzewem sosnowym. No nie mam innego wyjścia. Tak samo straciłem yy, sadzonki drzewa brzozno, brzo, brzoznowego, tak, brzozowego. No i zostało mi tylko sosnowe, tak więc będziemy się... Yy, będziemy wykorzystywali tylko to drewno. Mam trochę desek, znaczy mam trochę drewna brzozowego i, i dębowego, ale na pewno nie starczyłoby mi na wybudowanie takiej, na wybudowanie takiej ilości ścian po prostu, bo tutaj idzie masa tych surowców i no i te szesnaście, które tutaj mam, czternaście nawet, to za mało. Na pewno na tyle, tyle budowania. Okej, w ogóle na ten spawner też mam pewien plan, że będzie jakieś zejście pod ziemię i będzie przejście do tego spawnera. Tutaj e, może jakiś wymyślę mechanizm, który będzie... Znaczy nie, w sumie nie mogę mechanizmów żadnych budować, bo nie mam redstone'a nic. Zobaczymy, bo chciałbym zrobić tak, żeby te świnki się podpalały i od razu ginęły i mi mięsko dawały, ale nie wiem, czy tak uda mi się zrobić przy takiej małej ilości materiałów, jakie mamy na tej wyspie. E, ale okej, w końcu mamy jakieś, może jeszcze niedokończone, ale mamy schronienie. Takie wymarzone w sumie, bo planowałem właśnie, żeby zrobić coś takiego. Mi się strasznie podoba. Tak teraz latam, oglądam z każdej strony, dlatego że podoba mi się <laughs> to, co zbudowałem. E, niby, niby taka seria, gdzie mamy mały dostęp surowców, na początku prawie nic nie mamy, a ja tu nagle walnę sobie jakiś wielki domek, nie wiadomo <laughs> skąd. <laughs> No i właśnie to mi się podoba w takich seriach, że niby na początku nic nie mamy, a później możemy zbudować nawet takie fajne, ciekawe budowle. I na tym właśnie ta seria polega, żeby zaskakiwać e, widzów lub siebie nawet. Ja siebie nawet zaskoczyłem, że taki pomysł na domek mi wys-, e, że taki pomysł mi do głowy przyszedł. I jestem po prostu szczęśliwy. <laughs> Okej, um, dobra. Tak więc nie przedłużając, zobaczę jeszcze chwilkę, ile to wyszło. czterdzieści siedem minut. Z tego mojego gadania pewnie jakieś max dziesięć. Kurczę, jestem przyzwyczajony, że tutaj ciągle stoi mój crafting table i moje skrzynie i ciągle latam tam, żeby schować na przykład jakieś przedmioty. Ym, właśnie, jeszcze sobie zrobię... Gdzie są moje deski? Jeszcze zrobię skrzynię na... Kurde, no przecież miałem tyle desek. Tutaj są, o. Ym, zrobię sobie tę skrzynię właśnie już na materiały ze, z farm. Będę miał z głowy. Jeszcze mogę w sumie crafting table tam postawić. Zostały mi cztery deski w sam raz. Yy, bo taka przerwa będzie pomiędzy tymi skrzyniami. W sam raz będzie można postawić crafting table'a. O. I tutaj będzie sobie jakiś, jakiś obraz czy coś. Em, tam, jeżeli mi się nie zniknęła, to jeszcze jest owca. Dlatego będziemy mogli sobie zebrać z niej wełnę. Chyba. Chyba. Zależy od tego, czy mam wystarczającą ilość żelaza, bo zrobiłem sobie kilof. Mam jedno żelazo, to będzie lipa, bo nie można nożyc sobie zrobić. Ha. To mam problem. E, będzie trzeba po prostu rozmnażać je i zabijać, tylko że skoro mam jedną owcę, no to raczej sobie jej nie rozmnożę, bo mi zrzuciłem ostatnio, z tego co pamiętam, jedną białą owcę. <clears throat> No i dobra. Już mnie gardło zaczyna, wiecie, szwankować, dlatego nie chcę chrząkać tutaj i nie wiadomo co wydziwiać, dlatego skończymy na tym dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że domek wam się podoba, że wiecie już, jak to będzie wyglądało. Jeżeli nie wiecie, to zobaczycie jutro, jeżeli chcecie oczywiście. Um, no, do zobaczenia następnym razem. Kurde, te świnki trzeba będzie ogarnąć, bo mnie wkurzają, jak latają mi tu po mapie i takie co chwila słyszę. <laughs> Mógłbym dźwięki wyciszyć, ale nie chcę. Po prostu na nagraniu lepiej jest, jak dźwięki słychać. No w sumie dzisiaj za dużo dźwięków sobie nie posłuchacie, bo będzie przyspieszone tempo i muzyczka po prostu będzie leciała. Dobra, kończę już, bo jak się rozgadam, to nigdy nie skończę. Komentujcie, subskrybujcie, dawajcie łapkę w górę. Do zobaczenia już jutro przy gotowym domku. Chyba że z czymś się nie wyrobię, no to ewentualnie przy nieskończonym, ale w każdym razie się powinniśmy zobaczyć. No, tak więc trzymajcie się, do jutra i cześć!